Wolontariuszy to znaczy, że to schronisko jest źle zarządzane i źle funkcjonuje, bo właśnie dzięki wolontariuszom możemy zmienić los bezdomnych zwierząt. Dzięki wolontariuszom psiaki wychodzą na spacery, nie muszą cały czas siedzieć zamknięte w małych boksach.
Od dzisiaj schronisko nosi oficjalną nazwę Podaj Łapę. Jest to nazwa, która została wyłoniona w wyniku konkursu ogłoszonego przez Głos Pomorza. Nazwę tą wymyślili czytelnicy. Także no, mamy nadzieję, że ta nazwa nam w przyszłości wiele pomoże. Schronisko działa półtora miesiąca pod naszą opieką, pod opieką Otos Animals. Udało nam się przez ten czas postawić wybieg dla psów. Zakupiliśmy 22 nowe budy. Wymieniliśmy wszystkie budy tak stare, które były w boksach, wymieniliśmy na nowe. Pomalowaliśmy 3 budy, które jeszcze się nadają, więc dodaliśmy im troszeczkę koloru. Postawiliśmy wolierę dla ptaków, odświeżyliśmy generalnie całe schronisko, żeby było przyjazne i dla ludzi, a przede wszystkim dla zwierząt. Także no jeszcze dużo czasu, jeszcze dużo pracy przed nami, ale mam nadzieję, że podołamy i z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc będzie coraz lepiej.
Dobrze. Dlaczego pani wzięła udział?
Ponieważ bardzo kocham zwierzęta, jestem ich wielką fanką i chciałabym w jakiś sposób im pomóc.
Jaka była pani propozycja na nazwę schroniska?
Podaj łapę.
Mhm, czyli ta, która zwyciężyła.
Tak.
Czy pani ma jakiegoś zwierzaka?
Tak, mam kota, rybkę i dwa chomiki.
Mhm, czyli wielbicielka zwierząt. A jakiegoś schroniska?
Tak. Słucham?
Jakiegoś ze schroniska?
Nie.
Nie, nie. A pierwszy raz pani jest w schronisku, czy wcześniej już pani bywała?
Pierwszy.
I jak się pani podoba to, co się tutaj dzieje teraz?
No, ślicznie jest.
Tak?
Dużo zwierząt.
Jakie to wrażenie robi, jak się wchodzi i się widzi takie zwierzaki w klatkach?
No, trochę smutno, bo przecież mogłyby mieć swój dom, no a mieszkają tutaj. Ale jest dużo wolontariuszy i pomagają.
Panie Michale, dlaczego pan wziął udział w konkursie na nadanie nazwy schronisku?
Wziąłem udział dlatego, ponieważ chciałem, żeby akurat nazwa była schroniska przyjazna dla wszystkich, żeby było wiadomo, po co przychodzić, że trzeba pomagać zwierzętom, więc Podaj łapę było najbardziej trafną. I
Pierwszy raz jest pan w schronisku słupskim? Czy był pan tutaj wcześniej?
Słupskim nie akurat. Pierwszy raz jestem.
Jakie wrażenie odniosło pana to nazwa?
Bardzo dobre, wszystko jest tak jak trzeba. Byłem już w wielu schroniskach. Wybierałem psa. Wybrałem właśnie też. Ogólnie mam dwa psy.
Sąsiadów? No nie denerwuj się, idziesz na drzewo, szczekaj. No, taki jesteś.